Siema. A dzisiaj będziemy zmieniać hamulce, klocki i tarcze w moim aucie. Bo zobaczcie, jak wyglądają tarcze już, a klocki są jeszcze gorsze. Tak wyglądają tutaj z tej strony. <clears throat> Nie wiem, jak nawet z drugiej, bo tylko tam sprawdzałem. Z drugiej, znaczy z drugiej, że z drugiej strony tarczy mi chodzi. Dobra, tutaj mamy jakieś takiej firmy, nie wiem, czy to dobra firma, czy nie. Klocki tutaj takie do tego auta i tarcze nowe. Tak wyglądające, o. Bardzo, no, bardzo ładnie wyglądają. Zobaczymy, jak to tutaj będzie wszystko pasować. No dobra. Tak więc samo przygotowanie zajmuje trochę dużo czasu, ale jak się dobrze przygotuje to wszystko, te lewarki, deseczki różne, to wtedy chyba się będzie lepiej pracowało, prawda? Próbuję dwie strony podnieść naraz. Zobaczymy, czy się samochód, bo nie mam sprawnego hamulca ręcznego. Podstawiłem tylko jakieś klocki i zobaczymy, czy mi się nie stoczy do tyłu.
Dobra, mam nadzieję, że mimo tej kosiarki, która tam chodzi, będzie słychać coś, co tutaj mówię. Mamy porozkręcane koła już z dwóch stron. O, tam też stoi na kołkach, w czterech miejscach jest podstawione. Bezpieczeństwo to jest podstawa. Nie mam takich kobyłek, bo sobie jeszcze nie kupiłem, ale mam takie klocki, dwa lewarki. Stoi samochód porządnie. Próbowałem, majtałem nimi, nic się tutaj nie wywraca, ani nie kolibie. Dobra, teraz tak, teraz będziemy ściągać tutaj te, jak to są, jak to się nazywa? Sworznie czy coś tutaj. Tutaj nie mam tych osłonek na te śruby. Mam nadzieję, że tu będzie wszystko ok. A jak to nagrać teraz wam tutaj? Ja w ogóle sam bym zobaczył, jak to wygląda. Co się stało? Bocian tam lata, aha, no widzę. Tam daleko, już poleciał za drzewami. Bocian! Okej, te śruby z tyłu już mam, o, tu poluzowane. Najpierw odkręciłem tą i tą na dole tam też, tak samo. No i teraz będę próbował to... A, teraz te chyba te blachy i ściągnąć to całe to. <laughs> Okej. Jest. Ściągnięte. Idzie coś taki. O, idzie, idzie, idzie. Chowa się. Dobra. O kurde. Niedobrze, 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 niedobrze. I trytytkę sobie nie przytykowałem też tego strepsa i lipa. No. Więc tak to wygląda. Zaraz sobie tutaj to przypniemy do góry. Kurczę, no niedobrze, że mi się tak spadło to wszystko. No. Podwieszone ładnie.
To teraz będziemy musieli odkręcić te dwie śruby, żeby ściągnąć ten cały, nie wiem, ten jakiś sworzeń, czy jak to tam się nazywa. No nie znam tych fachowych nazw, ale mniej więcej chodzi o to, żeby to ściągnąć, żeby właśnie zdjąć tarczę i przymierzyć bynajmniej to chociaż do tych nowych tarczy i te klocki do nowych klocków, czy... No i się udało. No. Pakę! Jest tu rancik. Taki dosłownie z pół centymetra chyba aż. Nie wiem, żartuję, ale jest duży. No, ja widzę, że wszystko się zgadza. Zobaczcie, to są te. To jest ten klocek, to jest ten. No. To jest to samo. Identycznie. W tym tutaj klocku jest właśnie tak, że to jest taka blaszka. Tak to było właśnie. Taka blaszka, z drugiej strony jest z drugiej strony. Na drugie klocki. Jak tutaj tak przyłożyłem, to jest praktycznie no identyko, zobaczcie no. No, będzie to samo. Nie mogłoby być chyba inaczej. Tarcza też. Zobaczcie. Tarcza identyko jest. No. Nie wiem, jakie tu porównać, ale o, zobaczcie, tu już chodzi nie o grubość, tylko o to, czy patrzcie, no stoją równo, równiutkie są, bo to żeby weszło w ten. Jeszcze tylko sprawdzimy z tej strony, czy to jest ten otwór najważniejszy. W środku ten sam. No jasne, że ten sam. Ten sam otwór, nie wiem, czy widać. No. Śruby jeszcze. O, zgadzają się śruby. Widać, o, każda jest w tej. Dobra. To teraz będziemy, żeby moim zdaniem, żeby było wszystko ok, to ja skręcę sobie teraz drugą stronę. Tak samo. Bo tutaj, jak widzicie, tutaj to już jest tragedia, nie? Poszło po tarczy już ostro. Klocka to już praktycznie w ogóle nie ma. Jak to mówię, jest cienka jak kartka papieru. <laughs> Więc no, teraz odkręcę drugą stronę i będziemy to wszystko czyścić i o, kotek chodzi, patrzcie. Jest kot. Poszedł sobie.
I będziemy tutaj to działać dalej. Dobra, teraz zabieramy się za oczyszczenie tego wszystkiego z tego syfu. Żeby to jakoś wyglądało, tak jak tutaj tam oglądałem takiego gościa, to miał rację, no trzeba oczyścić najważniejsze tutaj te miejsca, gdzie te klocki się, wiecie, ruszają, żeby te klocki się cofały, jak się zahamuje, że nie było tak, że zahamujecie i tak słychać takie cały czas, jak ten klocek obciera i obciera to koło i obciera. No, trzeba te miejsca tutaj wyczyścić i po prostu no, całe to w ogóle oczyścić, jakaś szczotka druciana i ten, i chyba papier ścierny. No, śruby są nawet spoko. Tam jeszcze będę wyciągał tamte drugie śruby, to też wam zaraz pokażę. No, ale oczyścić trzeba by szczotka druciana, żeby to syfu jakiegoś nie było. Sprężynę. To jakieś numery są w ogóle, zauważyłem. Ale co to za numer? Jak oczyścimy, będziemy widzieć. No, to ja się zabieram do czyszczenia. Na razie jedną stronę, a później drugą. Dobra, oczyszczone to na razie to i śruby. Oczyściłem to szczotką drucianą, to ręczną, a to oczywiście starą wiertarką Celma z takim o tym, trochę tym sobie pomogłem tutaj co leży. I tutaj sobie jeszcze porobię zdjęcia, żeby te numery mieć, może się przydadzą kiedyś. No, teraz przyłożę tu klocki i będę tu czyścił dokładnie papierkiem, żeby tu było tak równiutko. Tu gdzie jest ten, tu gdzie te klocki się tak przemieszczają, poruszają. No i tutaj gdzie śruby przylegają też oczyszczę ładnie, żeby to ładnie, czy tam znaczy śruby, żeby jedno do drugiego przylega. Tu i tu. Ładnie to obczyszczę jeszcze papierkiem. Rozpakowujemy nowe klocki. To jest chyba najlepsze w tym całym przedsięwzięciu. <laughs> Rozpakowywanie tych nowych części. O. O. Jak widzicie, o. Tutaj to wszystko trzeba ładnie, żeby ten klocek miał jak tutaj się przemieszczać. Ten drugi też taki sam jest tu. O, tylko ten będzie chyba z tej, tak. Będzie z tej, o. Gdzie on tu nawet nie chce za bardzo wejść, bo jakaś rdza. Zresztą tego nowego też tu przetrę ładnie. Tutaj. Trzeba przetrzeć ładnie papierkiem, żeby on się jakoś tutaj było gładziutki, bo nie jest za bardzo. I tutaj te ranty też, tego co tutaj wyczytałem w internecie i wyoglądałem się jakichś filmów, żeby tutaj na przykład jak jest taki zadzior jakiś, O, na przykład tu, czy tu też, no wiadomo, o co chodzi. Jak zacznę, jak nie wyszlifuję tutaj, może zadzior wpaść tu i później będzie obcierało tarczę i będzie takie chrobotanie. Kiedyś miałem taką sytuację, pamiętam, założyłem nowe klocki, w jakimś aucie zacząłem jeździć i mi po prostu po środku taka krecha się robiła, ale później to znikło, bo właśnie tego zadziora gdzieś tutaj miałem i on się po prostu wpadł mi w klocka. Czy może tu w tej szparze był, w tej dziurze, no nie wiem. W każdym bądź razie tak to wyglądało. Aha, to jest chyba ten, kiedy mam wymienić klocki. To tam już są płaskie. A to już wyczyściłem właściwie wszyściutko już wyczyściłem tutaj te ranciki, wyczyściłem tutaj tę stronę, tą i tą, gdzie to się tutaj fajnie wchodzi i styka, o tak, jak to by mniej więcej było, tak, żeby to jakoś, jak jest tu, o, to jeszcze mam takie, o, tutaj to wszystko ładnie przetarłem papierkiem, powinno to ładnie chodzić, bez żadnych problemów. Jeszcze nigdy tak nie robiłem, powiem wam dokładnie jak teraz robię. Nawet dla siebie, <laughs> jak to się mówi. Nie, nie, poważnie mówiąc, nawet nie wiedziałem, że trzeba to tak ładnie tutaj oczyścić, żeby to jakoś tutaj było, żeby to fajnie chodziło. No to jedna strona zrobiona, jeszcze wyciągnąłem te śruby z tego to też oczyściłem. Ale już nie będę tych gumek wyciągał stamtąd, bo nie mam nowych i założę to po prostu wyczyszczone śruby ładnie do tego i będzie ok. Nie mam specjalnych narzędzi do tego. Mam tylko blachę i ścisk. I zaraz wam pokażę, jak ja to sam sobie wymyśliłem. Nie wiem, czy tak. No, gdzie to jest w ogóle? Tutaj, o. O, widać coś, widać, nie? No to zrobiłem sobie tak. Tak. I tutaj sobie położyłem to tak. No. No i super. O. Jest. No i tutaj trzeba będzie to oczyścić wszystko, ile się da. Tutaj też czyściłem z drugiej strony papierkiem i felgę tak samo, żeby to już porządnie tutaj wszystko przylegało. I no, jak już to oczyszczę, to będę już pomału to wszystko skręcał. Dobra, będziemy to już pomału składać. Z tej strony mam jeszcze taki smar miedziany, który jest tam napisane, że jest na wysokie temperatury. Tutaj było jakoś do...
Czekajcie, a tak, okay. Dobra. Jest tu napisane, że jest od 200 tu do 600 stopni, a do 200 działa coś tam jako klasyczny smar. No. W każdym bądź razie będę nim smarował te śruby, które właśnie tutaj włożę, bo jak z tego co tam czytałem o tych hamulcach, to właśnie tutaj te hamulce całe na tych śrubach tutaj cały czas pracują. Delikatnie, wiecie, w te i we w te. Więc sobie tutaj o, nasmarujemy. No, posmarowane i teraz próbujemy to tu wcisnąć, znaczy wyczyszczone i posmarowane. Próbujemy to tu, o, elegancko. No. I druga tutaj. No, ale nie będę wpychał do końca, bo o, jeszcze przy okazji mi się tu upaciało. No. I teraz z drugiej strony to samo. Teraz to wytrzemy. Tutaj też wytrzymy papierem. I z drugiej strony identycznie. Dobra. Dobra, ale chyba zanim zacznę skręcać, to teraz nie widać. Chyba idę umyć ręce, żeby nie było takie brudne. Bo do skręcania już tu w samych czystych elementów będę potrzebował czystych rąk. A kiedyś słyszałem takie coś, że mechanik prawdziwy powinien być brudny aż po samym łokcie. No i mimo mi trochę brakuje. Ale były czarniejsze, tylko je co jakiś czas myję. Tu są takie czarne. <laughs> Dobra, idę je umyć i będę to już skręcał.
No i jedno koło chyba skończone. Chyba dobrze wszystko zrobiłem. Nie wiem, czy tutaj taka będzie przerwa, czy to jest dobrze, czy nie. Zobaczymy. Pomału się przejedziemy na początek, zobaczymy, czy się coś nie rozleci. No i skończone. Chyba wszystko jest tip-top. Teraz trzeba pozakładać koła, na których sobie siedziałem. No i się przejechać, zobaczyć, czy wszystko gra. No i teoretycznie to tyle z wymiany klocków i tarcz w samochodzie Chrysler Town and Country z 2006 roku w benzynie z 3,8 litra silnikiem. Jeżeli by kogoś to interesowało, jak to zrobić, to powiem wam chyba szczerze mówiąc, to najtrudniej jest chyba znaleźć dobry rozmiar tych klocków i tarcz, nie? Bo w internecie jest tego pełno.
I to nie było takie łatwe, bo ja to po prostu sobie zrobiłem tak, że ja to sobie rozkręciłem, trochę sobie w miarę możliwości pomierzyłem. Znalazłem to gdzieś tam w internecie, poddrukowałem sobie takie wiecie, podobne, takie same, jak to się mówi, z takimi wymiarami, jak ja miałem te tarcze i klocki. Pojechałem do sklepu, pokazałem gościowi i razem z nim szukaliśmy tego w sklepie po prostu. Tylko takim sklepie byłem, gdzie są części do aut amerykańskich, bo to jest auto akurat z Kanady. I w takim sklepie szukałem, nie w takim zwykłym sklepie, bo w zwykłym sklepie kiedyś coś inne części szukałem, ale takie zamienniki i nigdy nie pasowały. Zawsze to brałem, później oddawałem, brałem, oddawałem, a później musiałem oddać i po prostu wziąć pieniądze i jak oddawałem, brałem pieniądze z powrotem, to byli niezadowoleni ze mnie, więc już nie robię takich numerów, więc wolę jechać do sklepu z częściami do aut amerykańskich, kupić, mieć, założyć i zrobione, koniec i tyle. No, to tyle na dzisiaj. Jak coś, to komentujcie tam, piszcie. Cześć. Na razie. A tutaj są dwa pomocniki. Jeden sobie tutaj pomaga mi zmieniać koła, hamulce znaczy, naprawiać, a drugi tam, o. Pomagacie, koty? Pomagacie. No, cześć. Kici, kici. Dobrze się spało? Co tam masz w uchu? Zaraz sprawdzimy wszystko. Wszystko naprawimy. O, jest i trzeci. Cześć. Cześć. Kici, kici. O, trzy pomocnicy. Czekajcie, zabiorę wam to. No, macie więcej miejsca teraz. I poszli spać. To na razie.